Cześć wszystkim, przepraszam, że tak zaczynam tego vloga, ale coś mnie dopadło, w sensie nie, że się czuję chora, tylko po prostu czuję się emocjonalnie źle i nie wiem, nie wiem dlaczego. Wczoraj nic nie nagrywałam. Jest dzisiaj dziewiętnasty. Jest sobota. Tak wiem, wczoraj był piątek, a ja nic nie robiłam. To jest bardzo dziwne. W końcu zabieram się za robienie włosów. Trochę długo mi to zajęło, żeby się zebrać i zrobić te włosy. No ale lepiej późno niż wcale, prawda? Więc no, widzicie teraz świeżo po wstaniu, jak wyglądają moje włosy. Pięknie. A ja teraz was zapraszam do oglądania. Zrobiłam to. Wstałam z łóżka. Ogólnie to jest godzina czternasta. I żeby było jasne, nie wstałam o tej godzinie, bo ja wstałam o ósmej, tylko po prostu nie mogłam się zebrać do tego, żeby coś nagrać, cokolwiek zrobić. Jeszcze was tylko za- chciałam przeprosić, że na żadnym ala vlogmasie nie było świątecznego swetra i wyglądam tak. Ale yy, nie zdążyłam pójść do lumpa. Ogólnie to dzisiaj jest pełna profeska, ponieważ przywiozłam sobie statyw, znaczy Jaćka mi przywiozła statyw z Poznania. Więc e, pełna profeska, będę dzisiaj miała aparat na statywie. I co? I zabieramy się do mycia włosów. Ja się napiłam wody, ogarnęłam się, muszę się spiąć, muszę to zrobić, bo kurde, wczoraj nic nie nagrywałam, nawet nie zdążyłam nic zmontować. E, więc jestem na siebie zła, ale teraz daję sobie powera, puszczę sobie muzykę świąteczną może. Okej, dobra. E, więc ja myję włosy. Widzicie mnie za parę sekund w umytych włosach. trzy, dwa, jeden. Woohoo! Mam mokre włosy. <laughs> Dzisiaj mokre i umyte ładnie, odżywką, pięknie. Wszystko zrobione. I teraz tak. Tak, zrobiłam sobie małe zbliżenie. Przez chwilę się wystraszyłam, że zgubiłam tą farbę, bo ona gdzieś tutaj leżała i nie mogłam jej znaleźć, ale patrzcie to połączenie. Woo! Będę miała bardzo świąteczny kolor. Ogólnie nie powiedziałam wam chyba tego, ale moi przyjaciele nie wiedzą, że ja sobie robię włosy. W sensie wiedzą, że ja sobie robię włosy, ale nie wiedzą jaki kolor. I ten dokładnie kolor miałam na włosach, kiedy ścięłam włosy na łyso. E, no i on na jasnych włosach wyglądał tak bardzo jaskrawo, a na ciemnych wygląda tak... jest taki mega ciemny i właśnie chodziło mi o taki efekt. Nie wiem, czy mi się to uda, bo nigdy tego nie robiłam. Zobaczymy, jak to będzie, czy mi to wyjdzie, czy nie. Jezus, ale się jaram. Okej, w ogóle zaczynamy od... Zaczynamy od przedzielenia włosów, bo są dwa kolory. Ja ombre nie lubię, w ogóle mi ombre nie będzie pasować tutaj na tych włosach, bo mam za krótkie. E, więc zrobię sobie je po prostu tak. I kurde, mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Czyli ogląda mnie jakiś fryzjer.
to niech lepiej to wyłączy. <laughs> Bo ja robię w ogóle totalnie inaczej, jak mi fryzjerka kazała. W sensie, bo fryzjerka powiedziała, że mam najpierw rozjaśnić włosy, się do tego przygotować, potem mieć te farbę nakładanie i tak dalej. Ona mi tam tłumaczyła, jak mam to robić. Ale nie chciało mi się kupować specjalnie rozjaśniacza, bo stwierdziłam, że mam dosyć jasne włosy i to mi i tak utrzyma. I ja lubię taki efekt nierównej farby, że to nie jest taki jednolity kolor, tylko są te kolory takie różne. Ja mam takie włosy, że niektóre mam ciemne, niektóre jaśniejsze i to jest spoko. Tylko że tutaj jest stary, bardzo brzydki kolor, pewnie go nie widzicie. I nie wiem, jak mi to wyjdzie bez tego rozjaśniacza, ale no, raz się żyje, tak? No i co? Bierzemy się do roboty. O Jezus!
Ja pierdziulę tej!
Czy ty musisz mnie tak straszyć?
No wszedłem sobie do łazienki!
Nigdy tak więcej nie rób! Bo się boję!
Co ty robisz, ty?
<laughs> Trochę się boję. Okej, tak więc teraz czekamy, nawet w sumie nie wiem ile. E, no tak gdzieś z pół godziny, nie wiem ile sobie poczekam, zobaczymy. E, ja ogólnie jestem mega, mega, mega podjarana i chcę zobaczyć efekt końcowy. E, nie mogę się doczekać, tak więc um, widzimy się już, jak będę miała mokre włosy.
Aj! Ogólnie to mega, mega, mega mi się podoba. Przepraszam za jakieś krzyki, bo koleżanki mojej siostry młodszej przyszły. Ale mi się mega podoba, zobaczcie to, w ogóle efekt takich lekkich odrostów też mam, bo tutaj miałam włosy moje, tu miałam włosy rozjaśniane. No mi się bardzo podoba, jeszcze tylko zrobię kolejne cięcie, jak będą już włosy wysuszone, bo ja nie suszę suszarką, żeby sobie włosów nie niszczyć. Mówię, żeby sobie włosów nie niszczyć, a co chwilę farbuję. I mi się bardzo podoba, możecie zobaczyć tył, ja nie wiem, jak to wygląda, zobaczę dopiero na nagraniu, bo już wzięłam lusterko, ale no Jezus, jestem mega, mega, mega podjarana. Bardzo mi się podoba. No ale co? Zobaczymy się zaraz jeszcze, jak będę miała wysuszone włosy. Ja idę teraz szybko robić obiad. No nie mogę się doczekać, jak to będzie ładnie wyglądało już w moich takich naturalnych włosach, bo pewnie się trochę kolor rozjaśni, ale no... Widzicie, jak świątecznie. Ja czuję święta bardzo mocno. <laughs> Ja niestety jestem bez makijażu, ale tak wygląda moja nowa fryzura. Oj, tutaj oczywiście e, piękne nakładanie farby, bardzo profesjonalne. Tył wyschnięty. Tak więc ja może jeszcze pokażę wam reakcję moich znajomych na taki szalony kolor. Możecie napisać w komentarzach, jak wam się podoba. Mnie się bardzo podoba, więc chyba tyle z dzisiejszego dnia, tak mi się wydaje. E, ale to nie tyle z dzisiejszego vloga, bo jeszcze jutro będę coś nagrywać, więc do jutra. Przygotuj się, Lila. Dzień dobry!
Dobry.
No.
Wyglądasz jak Baby Yoda. Jak Legia. Piękne są.
No ale ładnie, ale generalnie ładnie wygląda.
Dziękuję! Cześć wszystkim, dzisiaj mamy dzień dwudziesty, coraz, coraz to bliżej do świąt. E, teraz znowu zaczynamy niedzielę od spacerku, więc idziemy sobie do lasu, potem jak wrócimy, e, też prawdopodobnie będzie coś ciekawego, ale to już zobaczycie. A teraz idziemy do lasu. Okej, my parę godzin temu wróciliśmy z tego spacerku, a teraz idziemy robić pierniczki. I w końcu, w końcu, w końcu są te pierniki, bo ja już się nie mogłam po prostu doczekać, kiedy one będą. Cały czas prosiłam, nikt nie miał czasu, żeby zrobić je wcześniej i wreszcie robimy te pierniki. W tym roku będę robić ja ciasto, więc zobaczymy, jak mi to pójdzie. A więc idziemy robić te pierniki w końcu!
Ale ja ci nic nie dam. Cześć wszystkim! Jak widzicie, jest dzisiaj kolejny dzień. Już widzieliście nawet trochę ym, dekorowanie pierników dzisiaj. Postanowiłam, że wstanę, udekoruję te pierniki, już nie będę z wami widać, żebyście widzieli wszystko w całości. Ym, teraz mam zamiar jechać do galerii, e, dokończyć jeszcze kupowanie prezentów. Mam nadzieję, że wszystko mi ym, ładnie pójdzie, żebym już wszystko ładnie zapakować, żeby prezenty już były takie gotowe już pod choinkę. No i się trochę boję, bo miało mi coś przyjść z AliExpress na prezent dla mojej starszej siostry i kurczę, no nie przyszło. W sensie dzisiaj jeszcze sprawdzę w skrzynce, ale trochę się boję, że mi nie dojdzie i będę musiała jej po świętach dać, a to miał być taki jeden całościowy prezent. No więc zobaczymy wszystko dzisiaj. Jadę z tatą e, na zakupy. Dzisiaj jest w sumie ostatni dzień z tego Ala Vlogmasa. E, no ale jeszcze pożegnanie nagram, jak już wrócę. Zobaczcie, wszystkie pierniki już są schowane, żeby nikt przed świętami nie przypadkowo nie zjadł. No więc tak się prezentują. I zamykamy puszeczkę.
Do świąt nikt tego nie ruszy. <laughs> Okej, widzieliście już, jak robiliśmy pierniczki. Ja wam chcę bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować za ten odcinek. Wyglądam również tak, ponieważ znowu byłam na jodze. Dlatego was przepraszam za to, że pożegnanie musi tak wyglądać, ale chcę po prostu od jutra zacząć coś nowego nagrywać. Nie chcę robić pożegnania jutro, bo to bez sensu będzie. No, więc ja chcę wam bardzo podziękować za obejrzenie tego filmiku. Cieszę się bardzo, że jesteście ze mną. Uważam, że to jest jeden z najlepszych filmików, jaki miałam przez ten cały czas. Bardzo, bardzo mi się podobało to, jak farbowałam włosy, to jak robiłam pierniki, tak bardzo świątecznie. Więc mam nadzieję, że również wam się tak samo spodobał. Ja wam jeszcze raz chcę bardzo serdecznie podziękować za obejrzenie. Życzę wam miłego dnia albo miłej nocy i do zobaczenia w kolejnym Ala Vlogmasie. Pa, pa!